Taki krótki temacik pod tytułem czy jest jeden Zachód? Bo zawsze mówimy na Zachodzie to to, Zachód to, Zachód tamto i tak dalej, i tak dalej. Moim zdaniem są przynajmniej dwa Zachody, a i można się zastanawiać, czy nie ma ich więcej. Bo jeżeli weźmiemy sobie na przykład Belgia i weźmiemy jakąkolwiek dziedzinę, na przykład bezpieczeństwo. Belgia nie ma schronów. Jedyne schrony, jakie ma, to natowskie schrony. Weźmy Szwecję. Tam właściwie co ósmy obywatel należy do jakiejś organizacji bezpieczeństwa narodowego. Czy to jest ta sama kultura? No nie. Inna religia, inne religie są w tych państwach. Niektóre są postreligijne, inne bardziej religijne. Są kraje, w których ateizm doprowadził do inercji i zatomizowania społeczeństwa. Czechy na przykład. Ale nie tylko oczywiście, bo mówimy o Zachodzie, no Czechy nie są Zachodem, dobra, ale są takie kraje inne tego typu, na przykład y, to się stało trochę y, w Szwecji, ale już w sąsiedniej Norwegii y, właściwie ateizm nic nie zmienia, ludzie nadal chodzą do kościołów y, i czują się z tym dobrze. Kościół się stał bardziej instytucją narodową y, i jest nadal tradycyjny, a w Szwecji to, co się ostało z kościoła, to nadal teoretycznie na papierze sześć milionów wiernych luterańskich, to oni są, no nie są narodowi, są raczej lewicowi, ale to różnie bywa, to nie jest tak, że co Szwed to lewak, co Norweg to prawak, to tak też nie jest. W każdym kraju istnieje prawica i lewica, jest trochę różny rozkład sił. Ja pamiętam, jak kiedyś spytałem Szwajcarkę, jakiej się żyje od paru lat w Malmo, jak się żyje konserwatywnej Szwajcarce w Szwecji. Ona powiedziała, że to Szwecja jest bardziej konserwatywna, bo na przykład my nie zasłaniamy y, świerszczyków tak, erotycznych y, mgiełką w kioskach. No faktycznie, na to nie zwróciłem uwagę. I ona mówi, takich rzeczy jest dużo, więc Szwajcaria jest bardziej y, hopa-hopa, prawda? A Szwecja jest bardziej ułożona. I coś w tym jest. Szwecja niedawno zakazała prostytucji z powodów zarówno konserwatywnych, jak i feministycznych. To jest chyba jednak, to trudno powiedzieć, czy to dobrze, czy to niedobrze, bo są pewne z prostytucją zawodową, że tak powiem, jest trochę przewał, ale z drugiej strony, jak jest zabroniona, to spycha się to do półświatka i konia z rzędem, kto powie, czy to dobrze. Tak samo, czy pornografia jest dobra, też nie wiadomo, czy zmniejsza, czy zwiększa napięcia społeczne. W, w każdym razie, więc są różne zachody, są, ale przede wszystkim są dwa zachody. Jest zachód anglosaski jednak mimo wszystko i zachód europejski, zachód nieanglosaski, może tak. Dlatego, że one się różnią w sposób prawny. Oczywiście to każdy wie, ale to jest znacznie głębszy podział niż się wydaje. To znaczy tak, po co prawda oświecenie francuskie współdziałało z angielskim do pewnego stopnia, na przykład Na przykład Voltaire łączył w sobie jakby oba oświecenia, ale to nie zmienia faktu, że później jest Napoleon i Napoleon na, na, narzuca reszcie Europy prawo kodeksowe, to znaczy takie bardzo, no de facto zamordystyczne, które mówi, że to i to i to wolno, to i to i to nie wolno. Podczas gdy anglosaskie prawo jest tworzone na zasadzie, że wszystko wolno, chyba że ława przysięgła i sądy zdecydują inaczej. No jest to fundamentalna różnica, prawda? I, i to wyjaśnia, dlaczego e, tutaj cierpliwie znosimy na przykład jakieś dziwne decyzje jakiegoś Eurobanku, jakiegoś Merkel, jakiegoś Macrona i tak dalej. Dlaczego większość ludzi cierpliwie to znosi? No bo jest do tego przyzwyczajona. A dlaczego w Europie, w Ameryce nie chcą nawet zrezygnować z części trzymanych w domu spluw? Oczywiście jedna z rzeczy to jest to odległość i policjant nie dojedzie i trzeba samemu ukatrupić włamywacza czy mordercę, ale to jest jednak to. Więc są dwa zachody co najmniej, jeśli nie więcej tak naprawdę. I nie jest to nawet po linii protestantyzm, ten, no bo protestancka jest i większość Szwajcarii, i większość Skandynawii, i cała Skandynawia. I te kraje są różne, tak? Mamy Danię, członek NATO, kraj e, taki zaangażowany i tak dalej, i mamy neutralne kraje, tak? Jak Szwecję. Wśród katolickich też no, mamy Niemcy i Austria, to zupełnie inny świat pod względem polityki zagranicznej. Także y, nie ma jednego zachodu, są co najmniej dwa, a być może więcej.